Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dlaczego umowa Mercosur przyniesie największe negatywne skutki, katastrofalne skutki dla Polski? Znaczy jedno zdanie, przypomnijmy, że skutkiem tej umowy będzie zalanie całej Europy tanią żywnością wszelkiego rodzaju z Ameryki Południowej, tanią i kiepskiej jakości, ale przede wszystkim tanią. Ona jest dużo, dużo tańsza od europejskiej z wielu powodów, ale no warto pamiętać o tym, że jednym z tych powodów jest to, że rolnicy europejscy byli zmuszani do spełniania różnych warunków, niekiedy sensownych, powodujących, że jakość żywności się podniosła, w bardzo wielu wypadkach bezsensownych, ale no to bardzo podniosło koszty. No i teraz, dlaczego Polska? Musimy sobie uświadomić, że Polska jest nadal w znacznej mierze krajem rolniczym. Całkowita wartość produkcji polskiego rolnictwa wyniosła w 2022 roku, takie dane mamy, to jest ostatni rok, za który mamy dane, także całkowita wartość produkcji polskiego rolnictwa wyniosła w 2022 roku około 200 miliardów złotych, w tym wartość produkcji towarowej 143 miliardy złotych, 58 miliardów to produkcja roślinna, a 85 miliardów produkcja zwierzęca. Udział rolnictwa w PKB Polski w roku 2022 wyniósł około 2,2%. Znaczy, żeby to było jasne, w sumie produkcja rolnicza to jest 343 miliardy złotych i znaczna część, nie doszedłem jak znaczna, ale bardzo znaczna część tej produkcji to produkcja na eksport. Pod względem łącznej wartości eksportu żywność była w ubiegłym roku czwartą kategorią po produktach przemysłu elektromaszynowego, wyrobach metalurgicznych oraz produktach chemicznych. Tak przy okazji widać z tego, że dalej jesteśmy krajem trzeciego świata, prawda, bo eksportuje to, co eksportują kraje trzeciego świata, prawda. I I teraz zobaczmy, że pytanie, jak Europa będzie mogła się obronić inaczej, że problem z żywnością z południowej Ameryki to nie będzie tylko problem docierania tej żywności do Polski i pojawienia się jej na polskim rynku, z którego będzie wypierać polską żywność, ale to jest również ten problem eksportu, bo eksportujemy za te 343 miliardy do Europy, głównie do Unii Europejskiej, do krajów Unii Europejskiej i te kraje zostaną zalane żywnością z Ameryki Południowej, nie będą kupować od Polski. Więc nawet gdyby była taka sytuacja, że pojawiłby się jakiś polski rząd, który by poradził sobie z napływem żywności południowoamerykańskiej do Polski i ona by tutaj się nie pojawiała, czy pojawiała w niewielkim zakresie, to i tak stracimy na umowie Mercosur, bo przestaniemy w znacznej mierze eksportować żywność do krajów Unii Europejskiej. Druga rzecz. Na pytanie zadawane w Europie, jak bronić się przed zalewem żywności z Ameryki Południowej, odpowiedź jest taka, że jedynym narzędziem obrony jest, czy podstawowym narzędziem obrony jest patriotyzm gospodarczy. To znaczy poszczególne kraje muszą postawić bardzo mocno na zakup swojej własnej żywności. No i teraz oczywiście do tego mogą namawiać rządy, do tego mogą namawiać media. Te namowy mogą być bardzo mocne i prawdopodobnie tak będzie na Zachodzie. Pytanie, czy tak będzie w Polsce? Na pewno nie w trakcie rządów Platformy Obywatelskiej, a nie sądzę, że podczas trwania innych rządów. No może jakby rządził PiS czy PiS i Konfederacja, to jakaś namowa ze strony państwa by tu była. Natomiast jest kwestia mediów, które w znacznej mierze są w nie polskich rękach <coughs> albo są w antypolskich rękach. Więc to jest pierwszy element. Drugi element, ten patriotyzm gospodarczy na Zachodzie ma źródło nie tylko w działalności państw, ale również w działalności tych, którzy handlują tam żywnością. I we Francji znaczna część, przeważająca część żywności jest sprzedawana w supermarketach francuskich. W Niemczech jest sprzedawana w supermarketach niemieckich. Ale już we Włoszech, z tego co wiem, może się mylę, ale jak byłem we Włoszech, to widziałem głównie supermarkety francuskie. W Polsce większość handlu jest w rękach Niemców, Francuzów, Amerykanów, nie wiadomo kogo jeszcze. Znaczy wiadomo, ale już nie będziemy się na tym skupiać. I teraz te supermarkety we Francji, w Niemczech, po pierwsze mogą podlegać naciskom ze strony państwa, no bo we Francji supermarkety francuskie mogą naciskać, znaczy państwo francuskie może w różny sposób naciskać na francuskich właścicieli, Niemcy mogą naciskać na niemieckich właścicieli, ale sami ci właściciele tych supermarketów mogą i wszystko wskazuje na to, że będą reprezentować patriotyzm gospodarczy. Czyli w momencie, kiedy Europa zostanie zalana żywnością z Ameryki Południowej, supermarkety francuskie, powiedzmy, nie będą tej żywności sprzedawać, tylko będą starały się sprzedawać w pierwszym rzędzie głównie żywność francuską. I w związku z tym, że tam, i to samo w Niemczech, prawda, i w związku z tym, że tam handel no, przebiega głównie przez te supermarkety, no to będzie bardzo znaczący czynnik. W Polsce jest coraz gorzej, szczególnie w małych miastach, na przykład na Mazurach czy w Lubelskim, gdzie byłem na wakacjach, że jest bardzo dużo, znaczy jest dużo supermarketów typu Biedronka, typu Lidl, typu Auchan, mało sklepów polskich, ale w większych miastach tych sklepów polskich jest dużo więcej, ale te supermarkety są właśnie francuskie, niemieckie. I teraz te francuskie supermarkety będą we Francji sprzedawały żywność, będą starały się sprzedać żywność francuską i będą to robiły w ramach tego patriotyzmu gospodarczego gdzie indziej, czyli będą Żywność francuską starały się sprzedawać w swoich supermarketach we Włoszech, w swoich supermarketach w Polsce. Czyli wiele wskazuje na to, że ten strumień polskiej żywności, który będzie płynął, który dotąd płynął na zachód, przestanie płynąć. Stanie się bardzo wąski. Będzie to żywność wybierana przez tych, którzy szukają zdrowej żywności, żywności lepszej jakości. Natomiast realia są takie w całej Europie, że znaczna część ludzi kupuje po prostu to, co tańsze, nie patrząc. Pomidor to dla nich pomidor, ziemniaki to dla nich ziemniaki, wołowina to dla nich wołowina i patrzą na cenę. A nawet jeżeli wiedzą, że na rynku są ziemniaki, pomidory czy mięso lepszej jakości, to i tak tego mięsa lepszej jakości nie kupią. W Polsce zresztą też to widać, to zjawisko. Czyli mało, że zmniejszy się najprawdopodobniej drastycznie eksport polskiej żywności do krajów Unii Europejskiej, to jeszcze Polska zacznie być zalewana oprócz żywności z Ameryki Południowej żywnością francuską, niemiecką i ta będzie sprzedawana w supermarketach. Ludzie tradycyjnie chodzą do supermarketów albo w niektórych <laughs> miejscach już muszą chodzić do supermarketów, bo nie mają gdzie iść i będą kupować tą żywność francuską czy niemiecką. Czyli francuskie czy niemieckie mleko, jajka, masło, mąkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I co spowoduje, że w znacznej mierze zmniejszy się sprzedaż polskiej żywności w Polsce. I teraz pytanie, jak się zachowają te małe, średnie polskie sklepy. I ja pamiętam na początku lat 90. w wielu takich małych, średnich sklepach były takie wywieszki: kupuj tylko polskie towary, i oni starali się sprzedawać polskie towary, chociaż nie do końca to wychodziło, bo pamiętam w 94. byłem w takim wiejskim sklepiku z dziećmi, wtedy tych trzech moich synów to byli mali i codziennie na lody, prawda? No i chodziliśmy, byliśmy na wsi na wakacjach, chodziliśmy codziennie do wiejskiego sklepiku na lody i w pewnym momencie zapytałem się tego właściciela, dlaczego pan sprzedaje same zagraniczne lody, żadnych polskich. A on powiedział, no niestety polskie firmy domagają się zapłaty tydzień, dwa, a te zachodnie po 3 miesiącach, więc no, dużo łatwiej mi funkcjonować. I ta kampania przebiegająca wtedy przez polskie sklepy, sklepiki, kupuj tylko polskie towary, w pewnym momencie się skończyła. Długo, długo, jak długo, no w latach 90. mówiło się nie kupuj w supermarketach, jesteś Polakiem, nie kupuj w supermarketach i w wielu środowiskach funkcjonowało takie przekonanie, że kto kupuje w supermarketach, to nie jest patriotą. I to wszystko gdzieś się rozmyło. Prawda? Dzisiaj ludzie idą do supermarketów, po prostu idą do supermarketów, jest dla nich to zwyczajne, nie myślą, czy to polskie, znaczy wiadomo, że nie polskie, nie myślą, że to francuskie czy niemieckie, tylko po prostu kupują. No, natomiast polscy sklepikarze mają się coraz gorzej, polscy handlowcy, przepraszam za tych sklepikarzy, polscy handlowcy handlujący żywnością mają się coraz gorzej, wielu upadło, wielu jest na skraju upadku. Ja widzę choćby w Warszawie, w swojej okolicy, jak no, w tych małych, średnich sklepach byli pracownicy. Właściciel się rzadko kiedy pojawiał, teraz głównie właściciele i ich rodziny stoją za ladą, no bo ledwo przędą. No i teraz oni, mając do wyboru upadłość, czy walcząc za wszelką cenę o przetrwanie, będą kupowali w hurtowniach to, co taniej, to, co tańsze, żeby no, jak najwięcej zarobić, żeby przetrwać. No i efekt jest taki, że będą kupować południowoamerykańską żywność. Poza tym ten patriotyzm gospodarczy w Polsce no jednak w zasadzie już nie istnieje. Nie istnieje ani ze strony klientów, ani ze strony sprzedawców. Jeżeli jest, to jest jakimś zjawiskiem <clears throat> marginesowym. Więc wszystko wskazuje na to, że raczej u nas patriotyzm gospodarczy nie zadziała. Czyli nagle się okaże w pewnym momencie, że rolnicy nie mogą sprzedać swojej żywności ani za granicą, ani w Polsce. Pamiętajmy jeszcze o jednym, że wielkim, znaczy, że Polska eksportowała bardzo dużo żywności, wielkim odbiorcą była Rosja, prawda? Teraz jak trwa wojna, tego nie ma. Prawda? Także sytuacja wygląda katastrofalnie, nie bardzo widać rozwiązania i te supermarkety, które tak gminy i państwo łatwo wpuszczały, państwo argumentując, że no, miejsca pracy, inwestowanie kapitału, no to teraz to się mści podwójnie, bo nie tylko uderzyło w polskich kupców, których liczba się gwałtownie ograniczyła, a wcześniej jak powstawały te supermarkety, nie wzrosła. I efekt będzie taki, że no nie będzie narzędzi do obrony przed tą żywnością z Ameryki Południowej, a te narzędzia w zachodnich krajach <coughs> będą. Tym bardziej, że tam ten patriotyzm gospodarczy jest. To znaczy, to jest dla mnie wciąż zaskakujące, że polscy kupcy w obliczu pojawiania się tych supermarketów, że oni nie budowali silnego związku zawodowego, silnego stowarzyszenia kupieckiego, które by zajmowało się obroną polskich kupców, prawda? Bo powiedzmy w takim Nałęczowie, w którym no było tych sklepów trochę, teraz jest 1/3 albo 1/4 tego. I teraz dwa główne sklepy w Nałęczowie stojący w centrum, to jest supermarket litewski Stokrotka. Litewski, no w każdym razie <coughs> formalnie litewski, a największym sklepem na obrzeżach <coughs> Nałęczowa jest Biedronka. I teraz zadziwiam, znaczy wydawałoby się jakby normalne, że ci kupcy by tam byli, zjednoczyli się, byliby aktywni, uświadamialiby mieszkańców, co no, nie dopuściliby do powstawania w takiej niewielkiej miejscowości takich dwóch wielkich supermarketów. Jeszcze oczywiście to spowodowało wykończenie sklepików wiejskich, prawda, których padło 90 parę procent. Także jeszcze raz podkreślmy, patriotyzm gospodarczy w Polsce nie działa, umiejętność obrony, znaczy możliwości obrony polskich rolników i polskiego handlu są minimalne. Natomiast w Niemczech ten patriotyzm działa, we Francji ten patriotyzm działa, nie wiem jak we Włoszech, ale pamiętam, Niemcy wykupili polską fabrykę porcelany, świetną, świetna ta porcelana była, i no, zaczęli rzucać tą porcelanę na rynek niemiecki i ona nie szła tam. I wtedy zmienili napis na talerzach, półmiskach, pudełkach i tak dalej z Made in Poland na Made in Germany i wtedy to poszło. Czyli Reagowali zwykli konsumenci patriotyzmem gospodarczym, ale pewnie też reagowały firmy zajmujące się sprzedażą, w tym różnego typu niemieckie sieci handlowe. Także wniosek, jaki powinniśmy wyciągnąć z tej lekcji, umowa Mercosur, jest taki, że jeżeli nie będziemy budowali patriotyzmu, w tym również patriotyzmu, czy w pierwszym rzędzie w tej chwili patriotyzmu gospodarczego, to czeka nas ciężki los. Upadek polskiego rolnictwa, likwidacja polskiego rolnictwa prawie do zera albo do zera, realizacja marzeń masonerii w stosunku do Polski, całkowita utrata niepodległości. Dziękuję bardzo.